Szczepan Krzewicki, turystysta jedenaście.
Nie chciałby pan odczytać wiersza? Odczytać wiersza?
To co? Chciałbym? Czy chciałbym?
No.
Nie, ja, ja, to, to jest do śpiewania, ja nie bardzo.
Patrz, przeczytaj sobie.
Proszę, żeby pani nie nagrywała tutaj nocnika, dobrze?
E, dobrze, no to ja sobie przejdę tam.
Tym posłom i senatorom.
Przepraszam? Proszę. Boczkiem, boczkiem. A jest co?
W razie czego...
Prawda, to się nazywa prawda w oczy Jak jest coś prawdziwego, jest interwencja.
Tak, tak, to
Jak jest coś mało ważnego, to...
Dobrze, słucham pana, na jakiej podstawie jest pan
Kradną, proszę pana.
Chodzi o to, że... Chodzi o co?
Tam głodują, to nie spisujecie?
W związku z tym, że pan sobie stoi z takim banerem, tak?
Tak.
Musimy go zarejestrować i ustalić właściciela.
Mhm. Baneru, tak?
Nasz, tak, tak. Dalsze czynności.
Ale, ale, to, ale to proszę artykuł jakiś, bo to
Będzie
Pod, podstawę prawną i faktyczną.
nigdzie nie widziałem czegoś takiego. Prawną, a nie dlatego, że pan chce...
Pana, pan dobrze, pan dobrze wie, jaka jest podstawa prawna i bo pan nie stoi tutaj
To proszę ją powiedzieć.
Jak to, jak to obywatel wie?
Proszę pana, ja tutaj stoję Co to
To chyba pan wie.
W razie czego tu jest pani adwokat, jakby pan potrzebował po prostu.
Tak, ja tutaj Proszę, proszę podstawę prawną
Dobrze, to może, to może inaczej.
Prawną i faktyczną.
I faktyczną, tak.
No. Będzie pan z nami współpracował.
Może pan mówić głośniej, bo pana nie słychać.
Proszę pana. Ja znam swoje prawa, powiem jeszcze panu coś innego. dziesięć lat pracowałem w policji. I pan i też tutaj jestem
Proszę pana, no, ja teraz, proszę, żeby pan opowiadał, a nie opowiadał pan swoje życie, rozumie pan?
Dobrze, ale, ale dlatego niech ta interwencja
Proszę.
No ale policjant ma obowiązek na żądanie obywatela powiedzieć, jaki przepis.
wygląda tak, jak Proszę pana, Jakiej współpracy?
Pana strony nie będzie, tak?
Proszę podać podstawę prawną.
Ale ja już panu powiedziałem.
Nie powiedział pan, jesteśmy świadkami.
Nie.
Szczepan Krzewicki, jestem świadkiem, że pan nie powiedział.
W związku z powyższym, w związku z powyższym, że pan utrudnia.
Jakiś Tak. Nic nie utrudnia.
Przemieścimy się teraz.
Proszę pana, nic się Proszę podać podstawę Prawną tej interwencji.
Proszę pana, nie utrudnia, pan kłamie. Dlaczego pan kłamie? Panie funkcjonariuszu, Proszę mnie nie dotykać.
Jeśli pan nie wie, proszę iść do dowódcy się dowiedzieć.
Nie dotknąłem pana nawet.
Był pan w szkole
No to proszę stać, ja nic nie robię.
Posłuchać. Teraz yy, na jakiej podstawie chce pan
Już mają starą metodą, że raz obtoczą
Proszę pana, artykuł piętnasty ustęp pierwszy umożliwia nam ustalenie tożsamości obywatela, tak?
To prawna, teraz faktyczna. W związku z
Stoi pan tutaj z takim banerem, takim a nie innym, tak?
zastanie z banerem, jaki to jest artykuł?
Proszę pana, wie pan,
Jaki to jest, że nie wolno
Dajcie, dajcie, dajcie panu policjantowi powiedzieć.
Proszę powiedzieć, jaki jest artykuł?
stoi pan Wolno stać.
Nie wolno tutaj stać? Tak.
Dlatego, dlatego, dlatego
Z baner, zastanie z banerem jest jakiś artykuł? Proszę mi podać go, no bo ja chcę, no jeśli pan chce
Weź pan w ten, w internecie pan poszukaj, będzie szybciej.
yy, wykonywać wobec mnie, no chcę wiedzieć dlaczego, tak?
Szanowny panie, Może pan zaglądnąć do telefonu, poszukać, ja, ja, ale, ale ja panu podpowiem, jaki to jest po prostu artykuł.
Dobrze, ale ja z panem nie rozmawiam.
No ale nie wyjdziecie wtedy na idiotów,
To jest-
Może mi pan przestać przerywać?
tak jak teraz.
Bo tak widzę, że pan próbuje przeciągać cały czas, tak?
Czy to jest zakazane, że stoję? Nie. Ja nie przeciągam, słucham.
Proszę pana, zgodnie z dziewiątym, z jedenastym ma pan rozwinąć. Nie dyskutuj pan z obywatelem.
Narysowane, tak?
Widzi pan, niech pan podejdzie, niech pan zobaczy, jak wygląda.
Dane osoby, właściciela, właściciela baneru.
I jest tutaj, i to jest, tak?
Pan, ten, ten pan oświadczy, że to jest jego baner.
Dobrze, dobrze.
Czy ten baner nie obraża kogoś, tak?
Proszę pana, pan nie przeprowadza tej interwencji tak jak powinno, ale ja nie będę się nad panem znęcał.
A jak się znajdzie osoba poszkodowana, to wtedy będzie mógł pan sprawdzać, czy baner jest y, obrażający dla kogoś.
Proszę pana, jest pan niedouczony. Ja pomogę panu powiedzieć, jest pan niedouczony.
Ale tu nie ma interwencji.
Proszę, niech pan...
Tacy ludzie jak pan nie powinni w policji, policji, ale nie dokonał obowiązku swoich.
Tu nie ma interwencji tak naprawdę, bo pan nie zna...
Niech pan oświadczy, że to jest pan, y, pan jest autorem tego y, banera.
Czy wy się nie wstydzicie?
Ale to nie ma znaczenia tak naprawdę.
Proszę?
Niech oświadczy, że jest autorem tego banera, bo on sprawdza, czy on jest autorem tutaj.
To nic nie, nie zostało zrobione, co...
To jest latawiec z Bali. Także tam to jest naturalny krzyż.
Na, na gwoździu.
Buddyjski.
Gdzieś tam.
Panowie jesteście żałośni.
Żałośnie, nie podajecie podstawy prawnej.
Jesteście żałośni. Wasza, wasza wiedza po prostu jest tak płytka, że to jest normalnie aż żałosne. Atak na człowieka bez wiedzy? Panie funkcjonariuszu, ale nie, ale zgodnie z przepisami, zrobimy, nie, zgodnie, zgodnie z przepisami, nie, niech pan mnie nie dotyka.
Tak, proszę, proszę się rozejść, żeby nagrali.
Ja nie lubię chłopców, niech pan mnie nie dotyka. Zgodnie z przepisami ten pan powinien podawać podstawę prawną i faktyczną. Dlaczego pan nie wymaga, żeby oni się po prostu kształcili, uczyli? Panie dowódco, pytamy coś pana, niech pan nas nie lekceważy.
Żądamy podstawy prawnej.
To bardzo żądamy podstawy prawnej.
Pełnej treści.
Z pełnym, roz, z pełnym rozwinięciem. Podpu...
By się skończyło, żebyśmy i tak tam pojechali.
Ale nie, ja wam powiem tylko tyle tak. Tempota tych ludzi, tempota tych ludzi, po prostu, że oni podchodzą i nie wiedzą, jaka jest podstawa faktyczna i prawna tego człowieka, tego człowieka i tego człowieka jest przerażająca. Jak można podejść do kogoś, nie znać podstawy faktycznej i prawnej i powiedzieć mu, że stoi z banerem i popełnia wykroczenie lub przestępstwo? Czy panu nie jest wstyd? Nie mi pan powie. Wie pan, dlaczego pan ma tą maskę? Bo panu jest wstyd, że jesteście ograniczeni wiedzą. Bo przecież funkcjonariusz policji wyedukowany powinien powiedzieć, powiedzieć, proszę pana, imię, nazwisko, taka jednostka, podstawa prawna taka, faktyczna taka. Proszę pana, pan jest przykry, pan jest przykry, pan jest wiedza, niedouczony, ej, niedouku,
To proszę podać pełen.
Ale się nam kolega zagotował!
niedouku, do szkoły!
W mundurach bandyci!
Budy!
Co?
Kurwa szukają.
W internecie poszukaliście panowie podstawy prawnej. Brawo!
Panowie policjanci, imię, nazwisko.
Znaleźli podstawę!
Imię, nazwisko ma być. Później mówimy podstawę prawną, podstawę faktyczną i dopiero zaczynamy legitymowanie.
Co to robisz? Co mu robisz? Prowokujesz!
Co ty, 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 cwaniaczku, co ty myślisz, że ambicje będziesz się to pokazywał, cwaniak, bo pięć stów nie dostaniesz.
Mundur ściągnij!
Czyżby ci pięćset złotych już dali? Cwaniaczku, pięćset złotych dostałeś informację, że dostaniesz? Cwaniak, już ci podnieśli, że będziesz pałował i gazował? Cwaniak! Cwaniaczku, dostałeś już te pięćset złotych? Podwyżkę ci dali.
Pilnuj mojego plecaka.
Żałośni. Przestępcy, warunkujecie to, że dostajecie kasę.
No na jakiej podstawie chcecie to odbierać?
Dostajecie kasę za to, żeby lać ludzi. Żałośni, jesteście żałośni.
Ale mnie nie pani nie rusza.
Żałośni jesteście.
Ale ta pani mnie z tyłu dotyka. Ja filmuję. To jest mój znajomy, ja go pilnuję. I mam prawo filmować.
Podwyżką pieniędzy, że będziecie lali ludzi po prostu, gazowali i pałowali.
Dla celów dowodowych możemy nagrywać. Tak. To jest pani adwokat.
Ja.
Nie. Jesteśmy z prasy, możemy nagrywać.
Szczepan Krzewicki, turystyczna jedenaście trzydzieści cztery trzysta siedemdziesiąt jeden.
Niech ona ci się przedstawi.
Ujsoły, ej, kolego!
Wróciliście panowie? Dowiedzieliście się, jaka podstawa?
Za chwilę dostanę.
Tak, z internetu pewno.
Dobra, mam was w
Douczyli
Za chwilę,
dupie.
się trochę. W Google wbili.
za chwilę to ja może dostanę, może nie. Proszę.
Dograłeś już tą?
Nie, ja chcę protokół zatrzymania, bo byłem prowokowany.
Wszystko dograłeś? Pytam, czy się wszystko dograłeś.
Proszę pana.
Pamiętajcie, tylko i wyłącznie przestępca.
Ale czemu się pan na mnie pcha?
Ja stąd proszę, macie moje dane, wylegitymowaliście mnie, tyle trwa, wylegitymowaliście, ale na jakiej prawie?
Nie spychajcie ludzi na ulicę. Co wy robicie? Co wy to robicie? Za pieniądze ludzi maltretować, panowie.
Na nasze pieniądze wykonujecie obowiązki.
Ja coś zrobiłem?
Rozmawiacie,
Ale ja też rozumiem, proszę pana,
Panowie policjanci prawdopodobnie dostali wymarzoną podwyżkę pięćset złotych, ponieważ zaatakowali znowu człowieka, który stoi i nic nie robi. Trzyma sobie tylko i wyłącznie plakacik, bo Jarek kazał, Jarkowi się nie spodobało i panowie policjanci zaatakowali. Nie przeklinaj, nie ma sensu po prostu denerwować się.
To jej się nie ruszę. A tamten pan jakiś...
Mówmy, panowie policjanci uwarunkowali się pięćset złotych podwyżki.
Czemu pan... Czemu mnie popychacie? Popychacie nas, wy się odsuńcie.
Prawdopodobnie dostali pięćset złotych podwyżki,
Nie!
Wy się odsuńcie, wy tu stajecie.
sprzedali się i teraz atakują człowieka za to, że ma baner. Panowie, ja wam wytłumaczę, bo jesteście jeszcze młodzi i niedouczeni, co powinniście zrobić.
Wstydzi się jeszcze będzie torebka otwarta.
Czyli podejść grzecznie, przedstawić się, powiedzieć, z jakiej jesteście komendy, podać podstawę prawną, podać podstawę faktyczną i wtedy, jeżeli klient sobie zażyczy, powinniście to rozwinąć.
I w tym momencie osoba powinna się wam wylegitymować, powinniście pożegnać tą osobę, zaproponować mandat lub sprawę do sądu, że skierujecie. I na tym kończy się cała wasza rola. Dlaczego wy tego nie robicie? Nie robicie tego dlatego, że przyszliście tutaj raz, kolega wasz nie wiedział, jaka jest podstawa faktyczna, nie potrafił po prostu powiedzieć, no i poszedł poczytać, ale bardzo fajnie, że poszedł poczytać, dowiedział się po prostu, co można z tym fantem zrobić, no i wróciły, wróciły oddziały cywilizowanych ludzi, którzy nie chcą wystawiać mandatów. No nie chcą wystawiać mandatów, bo warunkują to tym, że jak nie dostaniemy pieniędzy, to nie będziemy wystawiali mandatów. Jak nie wystawimy, jak nie dostaniemy pieniędzy, nie będziemy pałować ludzi, nie będziemy gazować ludzi.
Prasa może wejść, dobra. Możemy wejść.
Prasa może wejść.
Puści mnie pan czy nie? No ale to są przecież
No oni nie rozmawiają.
Ściągaj okulary, człowieku. Wstydzisz się?
Zaraz te gogle.
Wstydzisz się, wiem. Też bym się wstydziła na twoim miejscu.
Macie flagowego tym razem?
A gdzie macie białe flagi? W sumie też nie jesteście chyba z polskiej policji. Milicji. Lipa.
Że jak mądrzejecie, to kiedyś pójdziemy napić się piwa.
W życiu. Ja mieszkam koło policjantów, ale są normalni.
Gdzieś uciekają.
A słupy zostały w miejscu stać.
Ładny płot robicie. E, możecie naokoło róży teraz.
Teraz róż będą pilnować. Ciecie.
I tysiąc siedemset złotych po prostu teraz cofają.
Celina.
Gdzie oni ich zabrali? Tam.
Tam.
Chodź. No.
No właśnie!
No to po co w ogóle się, się wtrącacie? Nie, to, to jest wasze.
E, pan, pan wyrwał, pan wyrwał nasz transparent! Proszę oddać, to nie jest pana własność!
My się protokół zrobimy i panu damy. Dobrze, rozumie pan?
Kiedy pan to odda?
Proszę pana, bezprawnie to zabieracie.
To zostało zrobione po to, żebyśmy tutaj mieli, a nie żeby pan to sobie